Reprint numer dwa tysiące siedemset piętnaście, strona trzysta piętnaście. Niesprawiedliwy szafarz. Ewangelia Łukasza, rozdział szesnasty, wersety od pierwszego do trzynastego. Nie możecie Bogu służyć i mamonie. Przypowieści zapisane w piętnastym rozdziale Łukasza wypowiedziane były głównie do faryzeuszy. Natomiast przypowieść o niesprawiedliwym szafarzu, jak i następna o bogaczu i Łazarzu wypowiedziane były, jak to wskazuje pierwszy wiersz naszej lekcji, do pańskich uczni, jak i do wszystkich, którzy wówczas byli w ich towarzystwie. Powód, dlaczego trzy poprzednie przypowieści wypowiedziane były tylko do faryzeuszy, jest widoczny. Uczniowie nie potrzebowali takiej nauki, albowiem nie byli uprzedzeni do biedaków i samych siebie zaliczali do owych zgubionych, którzy radowali się z tego, że byli znalezieni przez dobrego pasterza. Szafarz z przypowieści, którą tu bierzemy pod rozwagę, odpowiada starszemu synowi z przypowieści poprzedniej i bogaczowi z następnej. Przedstawia on głównie nauczonych w piśmie i faryzeuszów, o których Pan Jezus powiedział przy innej okazji, że usiedli na stolicy Mojżeszowej. To znaczy, że oni przedstawiali zakon, którego pośrednikiem był Mojżesz. Byli oni również przedstawicielami błogosławieństw, jakie spływały na Izraelitów z ich przymierza zakonu, którego pierwotnym szafarzem był Mojżesz, a oni byli jakby jego następcami w czasie naszego Pana. Z czego składało się to ich szafarstwo? Podobne pytanie wstawił apostoł Paweł i dał na nie odpowiedź, jak czytamy. Czymże tedy zacniejszy Żyd, albo co za pożytek obrzezki? Wielki z każdej miary, albowiem to najpierwsza, iż im zawierzone były wyroki Boże, czyli znajomość Boga, figuralne usprawiedliwienie i pojednanie z Nim i dział w obietnicach danych ich ojcom. Żydzi przedstawieni w Mojżeszu i jego następcach zawiedli w swym szafarstwie. Łask Bożych im powierzonych nie używali w sposób zadowalający. Można dodać, że nie byli oni we wszystkim winni temu, albowiem jak wykazał to apostoł, oni byli słabymi z powodu upadku, niekompetentnymi do nadzorowania tak poważną sprawą. Bóg wiedział o tym już wtedy, gdy im to szafarstwo powierzył. Wiedział, że oni nie zdołają zachować zakonu doskonale. Zaraz od początku Bóg zamierzył, iż w słusznym czasie szafarstwo to miało być odjęte od nich i dane takiemu, którego On przewidział, to jest Mesjaszowi.
Gdy nasz Pan był na ziemi, nadszedł czas, że ta administracyjna zmiana miała nastąpić. Bóg więc wzywał przedstawicieli Izraela, aby zdali rachunek ze swego szafarstwa, informując ich, że nowy wiek, nowa dyspensacja miała być wnet ustanowiona. W tej przypowieści Jezus chciał im wykazać, jaki byłby dla nich najlepszy sposób postępowania w tych okolicznościach. Wykazał im więc, co uczyniłby ziemski szafarz w podobnych warunkach. Powiedział im: synowie tego świata roztropniejsi są nad synów światłości w rodzaju swoim. Wy jako lud Boży, uświadomieni znajomością Boga i Jego planu ponad wszystkich innych, nie postępujecie tak roztropnie, jak postąpilibyście w szafarstwie ziemskim. Napotykamy tu pewną trudność, której wielu nie pojmuje, a mianowicie rozmiar przywilejów szafarza w dawnych czasach. Urzędu takiego nie ma obecnie pomiędzy ludźmi cywilizowanymi. Dawnymi czasy szafarz był to urzędnik cieszący się zupełnym zaufaniem swego pana i mający zupełną wolność i pełen autorytet nad jego wszystkimi dobrami. On mógł dawać podarki, umorzyć długi i używać dóbr swego pana dowolnie, bez narażenia się na jakąkolwiek legalną odpowiedzialność. Ponieważ rodzaj jego urzędu jako szafarza był taki, że on w zupełności przedstawiał właściciela i działał w jego imieniu. Za niewierność w szafarstwie pan jego mógł go pozbawić urzędu szafarza, lecz to było jedyną karą, jaką mógł go ukarać, ponieważ czyniąc go swoim szafarzem, dał jemu zupełne upoważnienie do używania swego rozsądku. W przypowieści niesprawiedliwy szafarz, niesprawiedliwy, nieumiejętny, nieudolny w poprzednim szafowaniu dobrami swego pana, skoro zauważył, co jemu groziło, nie próbował się bronić ani rościć pretensji, że szafował tak doskonale, jak tylko mógł. Ale zanim zdał rachunek ze swego szafarstwa, uczynił pewne hojne zarządzenie z niektórymi dłużnikami swego pana. Umorzył część ich długów. To mogło być roztropnym postępkiem, jak na przykład obecne prawo bankructwa zwalnia dłużnika z jego zobowiązań, z jakich on nie jest w stanie uiścić się, i podobnie kredytodawcy nieraz dla własnej korzyści godzą się przyjąć sześćdziesiąt, pięćdziesiąt lub jakiś inny procent całej sumy, bo wiedzą, że dłużnik nie jest w stanie wyrównać wszystkiego, a chcą go zachęcić, aby oddał tyle, na ile go stać. Żydowski rok jubileuszowy był podobnym zwolnieniem dłużnika od wszystkich długów i był mądrym zarządzeniem na podobieństwo dzisiejszych praw bankructwa.
Stosując tę przypowieść do narodu żydowskiego, a szczególnie do tych, co zasiadali na stolicy Mojżeszowej, kontrolowali sprawami i decydowali, jakie tłumaczenie zakonu było właściwe, a jakie niewłaściwe, nasz Pan dał do zrozumienia, że gdyby ci duchowni przywódcy izraelscy byli tak roztropnymi jak ziemscy szafarze, to wykorzystaliby te sposobności w taki sam mniej więcej sposób. Zachodzi teraz pytanie, jak oni mogliby postąpić? Przypuśćmy, że oni zdawali sobie sprawę z tego, że wymagań boskiego zakonu nie wypełnili i że domyślali się, iż przychodzi zmiana dyspensacji, że Bóg wymaga od nich rachunku z ich szafarstwa i podaje im do wiadomości, że inny szafarz obejmie nadzór nad sprawami. Jak wobec takich okoliczności powinni postąpić ci, co siedzieli na stolicy Mojżeszowej? Odpowiadamy, że zgodnie z lekcją wyrażoną w tej przypowieści oni powinni powiedzieć sobie: przyznajemy, że nie zachowaliśmy boskiego zakonu doskonale i że nie byliśmy w stanie go zachować. Rozumiemy też, że nadchodzi zmiana dyspensacji i że przychodzi nam zdać rachunek z naszego szafarstwa. A przyznać musimy przed Bogiem, że nie udało nam się wypełnić wymagań zakonu i osiągnąć przez to żywot wieczny, ani wykorzystać sposobności danych nam przez zakon. Wykorzystaliśmy niektóre sposobności, lecz biorąc sprawę w całości, nie dokonaliśmy na świecie niczego. Nie osiągnęliśmy wiecznego żywota dla siebie ani dla nikogo, więc nie możemy zaprzeczyć tej prawdzie, że przez uczynki zakonu nie będzie usprawiedliwione żadne ciało przed obliczem Bożym. Dalsze rozmyślanie nauczonych w piśmie i faryzeuszy powinno być coś w tym rodzaju. Ponieważ więc ujawnione będzie wkrótce, że szafarstwo nasze chybiło i ponieważ ono będzie od nas wnet odjęte, nawróćmy się natychmiast i traktujmy dobrotliwie i hojnie tych, co są może bardziej grzeszni od nas, klasę syna marnotrawnego. I zamiast mówić im, że są gorsi od nas, powiedzmy im raczej szczerze: my wiemy, że doskonałego zakonu zachować nie możemy sami, więc wiemy, że i wy zachować go nie możecie. Zachęcamy was jednak, abyście zamiast zniechęcać się zupełnie, starali się czynić tyle, na ile was stać. Zwalniamy was z niektórych wymagań zakonu, wiedząc, że doskonale zachować go nie możecie. Starajcie się czynić tyle, ile jest w waszej mocy, czy to pięćdziesiąt procent, czy osiemdziesiąt procent, zależnie od waszych okoliczności i warunków, na ile możecie zakon zachować.
Gdyby nauczeni w piśmie i faryzeusze zajęli takie stanowisko, to uleczyliby rozłam, jaki panował pomiędzy nimi a ludem. Ich szczerość w przyznaniu się, że i oni nie są w stanie zachować zakonu, byłaby wielką korzyścią dla nich później, łącznie z nową dyspensacją. To stanowisko szczerego przyznania się i sympatii dla drugich, chęć zmniejszenia ich brzemion i tak dalej, przygotowałoby ich do przyjęcia Ewangelii, a niższe klasy społeczeństwa, od których oni dotąd trzymali się z daleka jako od grzeszników, zachowałyby dla nich przychylniejsze uczucia i więcej sympatii, gdyż w czasie ucisku pozbawieni zostali swych urzędów i stanowisk. Czy nauczeni w piśmie i faryzeusze wybrali ten sposób postępowania? Wcale nie. Przeciwnie. Oni objawiali coraz większą zarozumiałość i wyniosłość. Rozszerzali swe bramy, filakterie kwadratowe, skórzane woreczki, które Żydzi przywiązują na swych czołach i rękach. Czynili coraz głośniejsze pretensje o swej doskonałości serca i życia, zwodząc prawdopodobnie więcej samych siebie, aniżeli innych. Chlubili się, że na zawsze będą szafarzami łask Bożych, ale zamiast ulżyć ludowi pod względem brzemion i potępień zakonnych, oni raczej, jak to powiedział sam Jezus, wiązali i kładli na ramiona ludu coraz cięższe brzemiona, lecz sami nie pomagali ich nieść, ani jednym małym palcem. Tak postępując, oni stawali się coraz bardziej obłudnymi i zatwardziałymi, aż w swym późniejszym określeniu Pan nasz przyrównał ich do grobów pobielanych, zewnątrz pięknych, ale wewnątrz pełnych korupcji, przewrotności i obłudy. Chociaż wiedzieli, że zakon przestępowali, udawali świętych i chlubili się swoją doskonałością, ponieważ przypowieść ta mówiona była nie tylko do samych faryzeuszy, ale i do uczniów, znaczy, że i uczniowie mieli zauważyć, jaka lekcja była w tej ilustracji i jak nieroztropną była ta klasa ówczesnych szafarzy. Nawet ci z faryzeuszy, którzy słyszeli Pana wygłaszającego tę przypowieść, uchwycili przynajmniej do pewnego stopnia myśl w tym zawartą. Lecz będąc łakomi, naśmiewali się. To też Jezus tym dobitniej skierował do nich tę sprawę, mówiąc: Wy jesteście, którzy sami siebie usprawiedliwiacie przed ludźmi, ale Bóg zna serca wasze. Wy jesteście onym niesprawiedliwym szafarzem i wkrótce wszyscy zobaczą wasze odrzucenie.
Zakon i prorocy, których wy przedstawiacie aż do Jana Chrzciciela, a od tego czasu Królestwo Boże, nowa dyspensacja, Ewangelia i wysokie powołanie opowiadane bywa, a każdy się do niego gwałtem ciśnie. Każdy powinien się tych rzeczy chwycić i usilnie o nie zabiegać. Jednak wy, przywódcy ludu, nie tylko, że sami nie wchodzicie, ale i tym, co by wejść chcieli, nie dopuszczacie. Powinniście zauważyć, że cały obrządek wasz związany jest z Mojżeszem i z zakonem, tak jak żona związana jest z mężem, dokąd mąż jej żyje. Potrzebnym więc jest, aby zakon, który wy przedstawiacie, umarł, aby Izrael mógł być uwolniony i przygotowany do społeczności, jakby do małżeństwa, z Mesjaszem przez nowe przymierze. Nie jesteśmy poinformowani, aby przypowieść ta miała jakieś szczególniejsze zastosowanie do końca wieku Ewangelii. Lecz wiedząc z innych pism, że cielesny Izrael był figurą na duchowego Izraela i na wiek Ewangelii, wolno nam dopatrywać się pewnej paraleli pomiędzy klasą niesprawiedliwego szafarza w czasach naszego Pana, a podobną klasą w czasie obecnym. Tam zakańczał się wiek żydowski, obecnie zaś kończy się wiek Ewangelii. Rozglądając się obecnie za klasą, która by odpowiadała tym, co wówczas zasiadali na stolicy Mojżeszowej, znajdujemy i dziś klasę siedzącą na stolicy Chrystusowej, co się tyczy Kościoła chrześcijańskiego. Klasę tę stanowią starsi nauczyciele szkół niedzielnych, kaznodzieje, pastorzy, księża, biskupi, arcybiskupi i tak dalej. Ci jako całość przedstawiają jakby wielkiego szafarza boskich łask względem ludu Bożego w czasach obecnych. Ci duchowni przywódcy ludu dopatrują się, że wielka zmiana dyspensacyjna przychodzi, widzą, że ich artykuły wiary i tradycje z czasów przeszłych są kwestionowane i że wymaganym jest od nich, aby zdali rachunek. Czują, że rachunek nie przedstawia się dla nich pochlebnie i że gdyby cała prawda wiadoma była ludowi, tak jak wiadoma jest Bogu, to znalezieni by byli w ich szafarstwie pustymi, niewiernymi pod wielu względami. Obawiają się kryzysu, odkładają dzień obrachunku na jak najdalszą przyszłość. Starają się uśmierzyć szemrania ludu i coraz głośniejsze kwestionowanie ich artykułów wiary. A jak Pan powiedział o szafarzach ówczesnych, tak prawdą będzie i o tych, że co jest u ludzi wyniosłego, obrzydliwością jest przed Bogiem.
Przedstawiciele nominalnego Kościoła dzierżący stanowisko szafarzy, co się tyczy mas nominalnego ludu Bożego, gotowi są na podobieństwo owych biblijnych faryzeuszy przybierać śmiałą i zarozumiałą postawę wobec tych spraw. Wolą raczej wynosić się i bronić swego stanowiska, aniżeli wyznać prawdę. Na przykład w sprawie takich artykułów wiary, które są kwestionowane, wielu nawet z tych, którzy pierwotnie byli za krytycznym zbadaniem i możliwą zmianą tych artykułów, oświadczali później, że czynić tego nie należy, bo byłoby to przyznaniem się, że byli w błędzie i że mylnie tłumaczyli Słowo Boże. Obawiali się, że takie coś poniżyłoby ich w oczach ludu. Wobec tego nawet ci, co byli za reformą, oświadczyli się przeciw temu i obecnie twierdzą, że ich artykuły wiary są dobre i zadowalające dla nich, że nie zmieniliby ich za nic w świecie. Tak usilnie zabiegają o sławę i wysokie poważanie pomiędzy ludźmi, że w zupełności zapomnieli o tym, który szafarstwo to im powierzył i który wkrótce im je odbierze. Jaki byłby najwłaściwszy sposób postępowania dla tej klasy szafarza wieku Ewangelii? Odpowiadamy, że powinni postąpić według tej dorady, jaką Pan dał szafarzom wieku żydowskiego. A mianowicie powinni wyznać przed ludem swe omyłki w naukach, swą nieudolność w wykładaniu Słowa Bożego i że w przeszłości nie korzystali z rad Bożych i że niewłaściwie stosowali Jego wielkie i kosztowne obietnice. Przyznając swe własne omyłki i uchybienia, oni powinni też zmodyfikować swoje wymagania względem ludu, czyli dostosować takowe do ludzkich zdolności i możliwości. Na przykład oni powinni głosić ludowi coś w tym rodzaju. Jak dużo wmawialiśmy w was, żeście winni Bogu i jaką karą Bożą groziliśmy wam. Jeżeli mówiliśmy wam, że za grzechy wasze Bóg was będzie karał wiecznymi mękami, to obecnie uznajcie to za błąd i zauważcie, że Słowo Boże mówi, iż każdy weźmie sprawiedliwą odpłatę. Jeżeli uczyliśmy was, że zobowiązania wasze wobec Boga są według żydowskiego zakonu wyrażonego w dziesięciu przykazaniach i że gdy nie zachowacie litery i ducha tych przykazań, to nie będzie dla was nadziei wiecznego żywota, To obecnie zmieńcie to i napiszcie w swoim wyznaniu, że pod przymierzem łaski Bóg przyjmie i niedoskonałe uczynki tych, co się Jemu poświęcili. Jeżeli te uczynki są wszystkim, na co ich stać, i jeżeli są Bogu ofiarowane w imieniu i przez zasługę tego, który nas umiłował i kupił swą drogą krwią. Gdyby ci dzisiejsi szafarze duchowni tak postąpili, to z pewnością byliby w przyszłości poważani. Lecz gdy postępować będą nadal tak, jak dotąd postępowali, to wnet będą znienawidzeni i uznani za obłudników i za ślepych przewodników, którzy zaprowadzili swe trzody do rowu niedowiarstwa i do wielkiego ucisku. Należy rozumieć, że przypowieść o niesprawiedliwym szafarzu kończy się wierszem ósmym i że następne instrukcje są nieco inne i że mówione są szczególnie do tych, którzy przyjęli pańską naukę i stali się jego uczniami. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Ta późniejsza lekcja traktuje o niemożliwości służenia dwom panom, Bogu i mamonie. Mamona przedstawia ziemskie bogactwa, nie tylko bogactwo finansowe, ale sławę u ludzi, stanowisko i tak dalej. Te rzeczy najbardziej utrudniały faryzeuszom do wyznania ich omyłek i do szukania miłosierdzia. Mamona dotąd jest największą przeszkodą wszystkim, którzy chcą być pańskimi uczniami. Ktokolwiek hołduje mamonie, czy to bogactwu, sławie, stanowisku, czy co by to nie było, nie może jednocześnie być prawdziwym chwalcą Boga, ani prawdziwym naśladowcą Chrystusa, ponieważ Bóg i mamona są dla serca ludzkiego rywalami. Gdybyśmy próbowali podzielić naszą miłość i uwagę tak, aby częściowo służyć Bogu, a częściowo mamonie, to wyniki takiej służby nie zadowalałyby Boga, nie zadowalałyby mamony i nie zadowalałyby nas samych. Musimy więc zadecydować, czy chcemy żyć dla siebie i dla dóbr ziemskich, czy też poświęcić to wszystko na służbę Bogu, aby osiągnąć rzeczy niebieskie. Wielbiciele mamony mogą zdobywać pewne korzyści doczesne, powodzenie w sprawach ziemskich i tak dalej, lecz mamona nie może nikomu dać wiecznego żywota.
Żywot wieczny jest darem od Boga i którzy chcą ten dar zdobyć, muszą być przyjaciółmi Bożymi i Jego dziećmi. A Bóg żąda od takich, aby swoją miłość ku Niemu zamanifestowali zerwaniem z mamoną i radosnym poświęceniem dóbr ziemskich. W taki tylko sposób oni okazują swoją wyższą ocenę Boga i skarbów Jego łaski, które On udzieli im w życiu przyszłym, a w pewnej mierze także i w obecnym. Tacy mają czynić sobie przyjaciół, lub mówiąc inaczej, mają sobie skarbić skarby w niebie kosztem mamony niesprawiedliwości, czyli przez poświęcanie, wyrzekanie się różnych korzyści obecnego okresu niesprawiedliwości, obecnego świata złego. Niektórzy mogą mieć do swej dyspozycji małą mamonę, którą mogliby ofiarować. Lecz Pan zachęca do tego wszystkich i mówi, że kto wiernym jest w małym, udowadnia, że i w wielkim byłby wiernym. A Bóg przyjmuje te małe ofiary, jakby były wielkimi. Ona uczyniła, co mogła. Jest najlepszym świadectwem odnośnie używania obecnych sposobności w służbie pańskiej. Czy byłby to jeden grosz, czy milion, czy byłoby to nieco wpływu, czy dużo? Bóg nie tyle patrzy na ilość lub wielkość ofiary, ile na nasz charakter, na usposobienie serca. A kto ma właściwe usposobienie i jest bacznym w małych sprawach, starając się służyć Bogu we wszystkim, na ile go stać, takiemu w słusznym czasie powierzone będą skarby niebiańskie. Taki nie tylko, że może spodziewać się wejścia do Królestwa Niebieskiego, ale już w czasie obecnym dozna w swym sercu przedsmaku tych skarbów. Albowiem jest to niezaprzeczonym faktem, że ci, co znajdują się w społeczności z Bogiem i wiernie biegną w zawodzie, nie tylko, że dostąpią nagrody, gdy dobiegną swej mety, ale już teraz doznają błogosławieństw, jakich świat dać ani wziąć może. Doznają radości i pokoju z Bogiem. Pokój Boży, który przewyższa wszelkie wyrozumienie, panuje w ich sercach, także mogą śpiewać radośnie nawet w domu ich pielgrzymowania, nawet w obecnym nieudolnym stanie, w którym niekiedy wzdychamy obciążeni różnymi słabościami.
Gdybyśmy jednak nie byli wiernymi w tych małych rzeczach, które według naszego wyznania nie są nasze, a tylko dane są nam jako szafarzom, czyli rzeczy, sposobności, talenty i tak dalej, którymi mamy roztropnie szafować, gdybyśmy nie używali ich wiernie i głównie ku chwale Bożej, to jak moglibyśmy spodziewać się owych prawdziwych skarbów łaski, czy to w życiu przyszłym, czy w obecnym? Zatem główną treścią tej lekcji dla pańskich naśladowców jest, że jak nikt nie może służyć dwom panom i być sprawiedliwym i zadowalającym dla obu, gdy ich dobro się różni, tak nikt nie może służyć sprawiedliwości i Bogu, a jednocześnie przypodobywać się onemu przeciwnikowi, księciu tego świata i tym, co postępują według jego ducha. Poświęceni pańscy, którzy chcą skarbić sobie skarb w niebie, aby być bogatymi u Boga, muszą być gotowymi stracić wszelkie poważanie i reputację u niepoświęconych, którzy bez względu na to, co posiadają, w rzeczywistości służą mamonie i samolubstwu życia doczesnego, a na osiągnięcie Królestwa Niebieskiego nie podejmują żadnych starań ani poświęceń.